Będziemy nagrywać drugą próbę Brawl Stars. Jak został... Kto to? Nie wiem, ale dobra. Nie wiem, zobaczę, co jest w tym. Zaraz idziemy z natku zapytania. Co ona będzie wiedziała? Hello, już wróciłem. Zobaczymy, kim mam misję. Ale dużo misji. Przedtem, przed ostatnim odcinkiem dostałem nową postać, czyli dwa nowe. Leon. Leona mam na siódmym. Nie wiem, co się stało, ale jak coś, to się nie bójcie. Nic nie zrobię wam. Leon nie jest groźny. I dostałam starego. Nie wiem, jak miał, napiszcie w komentarzach. A ja w tym czasie zagram. Nie wiem, kim to by zagrać. A, trzy nowe. Trzy nowe postacie. Tika odblokowałem, bo mam pucharków. Nie wiem, jak mi przemienia Tika. Tu jeszcze będę musiał zbierać, zbierać. Gdy nie dobiję. Big Boxik. Potem to Megabox. Ośmiobitowiec. No dobra. Sobie zobaczymy, co jest. Leon Kaczka mi bardzo się podoba. Może go wypróbujemy jutro. Zagramy z Darylem. Będziemy grać. No dawaj, no, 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 no. No skąd? Z Maxem. A, bo ja zabrałem ten. Dawaj, dawaj, dawaj. Też to wysłał. Hej! Nie zabierz mojego kumpla, na serio, Daryl. Whisky, whisky.
Okej, możemy już. Jest nie... A tak, tylko ktoś szedł. Nie wiem kto. Znowu z Max. Zabity. Bij te skrzynki, Max. O, na środku jest Daryl. Nie. A, dobra. O nie, ten piesek. I kolejny ten piesek. No nie. Na serio. Na serio musiałem. Dobra, dobra, zagram. Nie wiem kim. Może nim. Znowu z Maxem. Nie chcę ciągle z Max. Ja idę tam. Z Maxem nie chcę ciągle. Hej, Bull. O nie, szybko, szybko, dawaj, Adam. Adam, biegnij. Z bossem tu powalczę.
Zabij. I tak! Nie uciekniesz, no. Na wielkim starciu. Kimś starciu kilnąć. To teraz będzie zwykła skrzynka. Big Box. Mega Box. Mój brat w ogóle nie wiem, jak to robił. Ale dobra, nie wiem, jak on kupił ten karnet za... A dobra, później wam wszystko powiem. Słaki. I się w ogóle tak, widzowie, nazywam skąd Maxa. Nazywam się z Brawl Stars Kacper. I do widzenia później, jeszcze może nagram. Bo ktoś mi zniszczył odcinek. Widzowie. Jeden widz mi zniszczył odcinek.